Ôtwōrz, bo jŏ mōm mokre rynce.
Coś sie dzisiej źle czuja, może ty idź ôtwōrz, co?
Ty pierōński lyniu, ty. No, cześć, Zbyszek.
Cześć, Andzia.
Witam cię.
Jest Bercik?
Chodź, jest, chodź, chodź, chodź.
Cześć, Bercik.
Cześć.
No, lecę na bazar. Czuję, że dzisiaj będzie koniunktura.
Konio co?
Koniunktura.
Co ty owsem handlujesz?
<laughs> Bercik, koniunktura nie ma nic wspólnego z koniem. Koniunktura to jest coś takiego, że generalnie jest dobrze. O.
A ty niy umisz gŏdać po ludzku, ino jakeś konie w to miyszosz.
No i widzę, że dzisiaj pan Dworniak nie w sosie.
Dworniok, Dworniok!
O, przepraszam, Dworniok, Dworniok, no. Myję ręce i lecę, cześć.
Wiesz co, jak ty się zachowujesz? Cały dzień nic nie robisz. Jeszcze do najlepszego kolegi z pyskiem.
Kto nic niy robi? Jŏ nic niy robia, tak? Jŏ.
A coś ty takiego dzisiaj zrobił, ja?
A spłuczka w łazience.
Naprawił żeś? Kiedy?
No jeszcze żech niy naprawił.
Właśnie.
Tak? Ale zastanowiłech sie, przemyślołech problem i zdecydowołech, że w nojbliższym wolnym terminie rozważa zasadność podjęcia pewnych działań. O!
A ja zaraz rozważę zasadność gwizdnięcia ciebie w ten leniwy łeb. O.
Co to? Nasz pracowity Ślązak znowu się obija.
A wy myślicie, że co? Że praca to jest ino machanie łopatą, tak? Abo naprawianie spłuczek, a już coś takiego jak intelektualna analiza problemu. To co, nie liczy się? Albo na przykład podjęcie racjonalnej strategii działania, a poza tym boli mnie brzuch i tyle.
Naprawdę brzuch cię boli, jo? A może ci dōm kropli?
O nie, bardzo dziękuję, obejdzie się. O, wow, wow.
Lecę, Andzia. Do wieczora.
Sukcesów.
O.
To jak, będziesz Bartka?
Nie, no co, to jutro egzamin.
Wiesz co?
Co to?
Czarodziejska pomoc naukowa. Bierzesz jedną tabletkę dzisiaj, drugą jutro rano i zdajesz bez pudła.
Ej, no nie rozśmieszaj mnie, przecież to Laxigen na przeczyszczenie.
A co, mam trzymać amfę w fiolce z napisem amfetamina? Matka by się ucieszyła. A tak przynajmniej myśli, że mam zaparcie. No wiesz.
Czy ty zwariowałeś? Ja mam brać amfetaminę? Zabieraj to.
Ewka, no co ty? Ty wiesz, jakiego to daje spida? Umysł masz jak żyleta, wszystko ci wchodzi do głowy, a pracowita się robisz.
Jasne, jasne, i tak już potem codziennie, prawda? Nie, nie, zabieraj to, zabieraj.
Nie przesadzaj. Na razie.
Zabieraj to. Amfetaminę mi dał.
Co to jest w ogóle? Środki dopingujące bierzesz? Jutro egzamin, czy co?
Nie. No nie, ja tego nie wezmę.
No to co za problem? Oddaj to temu Nygusowi i nie bierz tego świństwa.
Nie będę brała, tak właśnie zrobię. Kretyn jeden, amfetaminę mi dał.
A z kim ty się zadajesz w ogóle? Co?
Naprawdę tak cię boli.
Doprawdy.
Ciekawe, co ci mogło zaszkodzić. Może się napijesz mięty?
A co mi mięta pomoże?
No nic innego nie mówimy.
A, no pewnie, że nie mamy. Nie mamy, bo po co? Bo to Bercika przecież boli brzuch. Bo Andzia nie kupiła lekarstw, co?
Dobrze wiesz, że była reforma.
A, tak jest, oczywiście. No pewnie, po co komu jest Bercik? Reformą się zasłaniasz, tak? Bercik jest leniwy, po co komu Bercik? Bercik nie chce spłuczki naprawić. Zaś Bercik, nie?
No już dobrze, dobrze.
Tak jest. Niech Bercik cierpi, niech nawet umrze na brzuch, kogo to obchodzi, nie? Ała, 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 ała.
Bercik!
Ale będzie piękny pogrzeb. Andzia, wiesz co? Obleczesz się na czorno. Wiem, że lubisz, bo wyszczuplo, nie? Przyjdzie dużo ludzi, pójdą za trumną. Pewnie się tam znajdzie jakiś hop do tej spłuczki. Nie taki leniwy jak Bercik.
Ja cię zaraz kopna do rzyci, ty histeryku jeden, to ty nie zdążysz umrzeć na ten swój brzuch.
Ała! Ja! Ach, jasne. Mam do ciebie jedna prośba, Andzia.
Ja.
Wiesz co? Wpadaj czasem na mój grób. Wiesz, ty i ten twój nowy hop i może jeszcze Zbyszek. A pochowaj mnie na francuski, bo do Piotrowic to się nikomu nie będzie chciało jeździć. No. Może tobie jeszcze, ale jemu to już na pewno nie.
Ja dostana ptoka z tobą, chopie, wiesz co? Ja idę do Karlikowi. Może ona coś mu. I to coś takiego, co ci pomoże i na brzuch, i na ta twoja głupio głowa.
Jasne, jasne, idź do Karlikowej, idź, idź. Pierunie, co za świństwo!
O! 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 O!
Co? Żyjesz jeszcze?
No, roz myśla, że żyja, drugim razem, że nie żyja, wiesz, różnie.
Ty, wyobraź sie, klupałach do Karlikowyj teraz, niy? I wpadła na mie ta, no wiysz, ta młodo, co u nij miyszko, ta Ewa.
Ewa, Ewa, wiym. Ewa.
Ty, tyś podobno je chory, ja?
Znaczy, o, tak, właśnie. Tak sie myśla, że tako młodo, patrz, tako zdrowo. Niy wiy, co to je, kiedy boli. Niy wiy.
No, wpadłach na nia, bo ôna podobno leciała na jakiś wykład na uczelnia czy coś. I Karlikowo szukała czegoś na przeczyszczenie i niy mogła znaleźć. A potym znodła. I zgadnij kaj.
A skōnd moga wiedzieć?
W pokoju tyj Ewy, w jej rzeczach znalazła coś na przeczyszczenie. Widzisz, niy tako zdrowo, niy tako zdrowo. Patrz, znalazła tu.
Jo sie już dużo lepij czuja, wiysz? Zaro mi tak lepij sie zrobiło, jakby niepotrzebne już.
Ty, jak ty ino udowosz, żeby nic niy robić.
Dobrze, dobrze, w porzōndku. Dej te lekarstwo.
Proszę bardzo.
Wezna i to nojlepij ôd razu dwie.
Ty, ale jedna styknie.
Dwie sōm ino. Proszę bardzo, i tym świństwem popija, mosz. No, czekaj, jeszcze jedna łykōm. Tak jest, żebyś potym niy powiedziała, że symuluja, bo mi sie pracować niy chce. Jak Bercika coś boli, żeby niy robić, to boli.
No to teraz sie troszka ôdpocznij, żeby to zadziałało, a jak ci przejdzie, to poodkurzej tu trocha, ja? No to jo ida do kosmetyczki, cześć.
Co za baba. Zero współczucia, zero serca, ino poodkurzej. Kto wie zresztą, może poodkurzōm.
Ale ziąb dzisiaj. Nawet koniunktura zamarzła. Co ty, Bercik? Bercik, co ty robisz? Co się stało? Bercik! Co się stało? Już przestało cię boleć?
Niy, wziōnłem na przeczyszczenie.
I tak cię pędzi?
Oj, pędzi, pędzi.
Ale jakoś dziwnie cię pędzi, jakoś w kółko cię pędzi, a nie w konkretne miejsce.
Jŏ niy jest ôd tego, żeby gŏdać. Jak jŏ niy lubiã ludzi, którzy gŏdajōm. Niy po to żech sie rodził, żeby gŏdać.
A po co? Żeby łazić dookoła stołu?
A zaskoczyło cię, że widzisz człowieka, który lubi pracować. My tu lubimy pracować. My na Ślōnsku znani sōm z pracowitości. Jak trzeba, dźwigōmy stołki, jak trzeba, ścierōmy kurze. Kurze.
Coś mi tu nie pasuje. Bercik, co to jest?
A jak trzeba, to ôdkurzōmy. Odkurzać! Odkurzać!
Jeszcze, nie daj Boże, zacznie naprawiać spłuczkę.
Spłuczka! Racja!
Co? Bercik!
No, zepsułaś się. Chodź tu, malutko. Tatuś cię naprawi. Zobacz, tatuś jest dobry w te klocki. No, otwieraj się.
Cześć, Zbyszek.
Andzia, z Bercikiem coś nie tak.
Atak. Atak żołądka.
Gorzej. Ma atak śląskiej pracowitości.
Ty, kaj ôn jest?
W łazience.
Bercik, czyś ty ogłupiōł?
Ja muszę wziąć krople na uspokojenie.
Andzia, wiesz, ostatecznie to chyba nic złego, że mąż zrobił ci się pracowity.
A daj spokój.
No ale okna pomył, odkurzył, podłogi pomył.
Ta podłoga tu była w miarę czysto. Teraz ją naprawdę trzeba myć. A okna to ino zamazu. A ja chciała je dopiero myć na święta. A z tym odkurzaniem on więcej zakurzył niż odkurzył.
On nie przesadzaj, bardzo elegancko odkurzył.
Bardzo elegancko odkurzył. Spłuczka do wymiany. Wiesz co, ja już chyba wola, że on jest leniwy. Bercik, może na dzisiaj wystarczająca ilość dowodów, żeś jest pracowity, co?
Dużo żech zrobił, ale jeszcze więcej jest do zrobienia.
Przecież ta szafka żeś naprawił miesiąc temu. Zbyszek, rok żech go prosiła, żeby to naprawił, a wystarczyło wbić ino jeden gwóźdź, jeden gwóźdź.
Wbiłem gwoźdź, ale nie fachowo. Teraz go wbija fachowo. Obejrzysz go, tak wbija, że ci oczy na wierch wylezą. Warszawiak, ty patrz i się ucz. Uważaj. Raz, dwa, trzy, cztery. O! O, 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 o.
Co? Łódź się? Łódź?
Cicho. Każdy sukces rodzi się w bólach. Podejście dwa.
Bo se krzywdę zrobisz, człowieku, no. Odpocznij, Berci, usiądź. Może herbaty ci zrobię.
Sam sobie zrobię.
To im nie zrób, o!
Dzień dobry.
A, dzień dobry. Myślała, że to mój chłop.
Pani podobno pożyczyła od nas ten lek na przeczyszczenie, tak?
Nie, ale tam były ino dwie tabletki.
Były? To znaczy, że pan Bercik je zjadł?
I co, potrzebujesz je teraz?
Nie, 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 zupełnie nie o to chodzi.
Słuchaj, nie wstydź się, ja ci to odkupię na 100%.
Naprawdę nie trzeba. A pan Bercik jest gdzieś w domu?
Nie, poleciał do miasta.
Poleciał? A po co?
Pracować.
Pracować? O, rany boskie, do widzenia!
Do widzenia.
No i co? Znalazłeś go?
Znalazłem, jest przed domem.
Przed domem i co tam robi?
Pracuję.
Pracuje. Ha.
Najpierw zbierał liście, a teraz kopię doły.
Jezus Maria, niszczy trawniki, ty wiesz, że to grozi kolegium.
A nie, co? To nie. Najpierw kopię, zaraz potem zasypuję, uklepuję równo i nic nie widać.
Jezus Maria, co się temu synkowi stało?
No mnie mówił, że od tych tabletek na przeczyszczenie.
Od tabletek? Od jakich tabletek?
No mnie się też wydaje to jakoś podejrzane. A może on nie wziął te tabletki, co trzeba, co?
Ja nie wiem, on wziął te tabletki od tej Ewki od Karlikowej.
Od tej Ewki?
No.
A, no to wszystko jasne, no, ale numer.
Co jasne, o co się rozchodzi?
No wszystko jasne. Twój Bercik jest na dopingu, rozumiesz? Nie ma to tamto.
Na dopingu?
Tak.
Jerunie. To jo ida do niego. Już 10:00. Zbyszek, ciekawe jak długo to może działać.
No Ewka mówiła, że nie wie.
Wiesz co, ją zabija ta smarkula.
Nie, Nadzia, ona nic nie jest winna. Jakiś gnojek jej to dał. Widziałem.
Ja bronisz ją, bo ma 19 lat i jest dobrze wykształcona.
Co? Ewka? Andzia przy tobie. <laughs> Oj, ty Andzia.
No dobrze, już dobrze. Ty, ale jak Bercik przyjdzie, to mu nie powiemy, co się stało, bo byłoby mu przykro, że wyszedł na głupkę, nie?
No. A może ja, Andzia, skoczę na dół i zobaczę, czy jeszcze kopię, co?
Ty wiesz co? Może skocz, bo jeszcze faktycznie zwinie go policja.
Mhm. O, idzie.
Kto tam?
Policja!
Wiedziała.
Dobry wieczór. Pani jest żoną Huberta Dwornioka?
Ja, jo.
A pan?
Ja też.
Słucham?
Znaczy, nie. To nie jest tak, jak pan myśli. Ja zaraz to wytłumaczę. No więc ja jestem kolega z wojska.
Nieważne, Zbyszek. Kaj jest Bercik?
Pani, znaczy pański mąż... Tfu. Pani mąż został aresztowany za uszkodzenie mienia społecznego. Zniszczył cały trawnik, no i odwieźliśmy go na komisariat.
No ja, kolegium. Albo gorzej, areszt, nie?
A on zawsze jest taki, ten pani mąż?
Zawsze. Znaczy, czasami.
Chodzi o jego zachowanie w komisariacie.
Ja tam też narozrabiał.
No tak, wystarczyło go spuścić z oka na pół godziny.
No to, a co zrobił?
Co zrobił? Wszystko zrobił, wszystko!
Wszystko. A konkretnie co?
Umył okna, podłogi, wyszorował drzwi, poodkurzał, pościerał kurze. <laughs> Próbował nawet rozebrać starszą aspirant Majewską.
Ja? Zboczeniec?
No nie, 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 nie. Chciała jej tylko wyprać mundur, ale się wyrwała.
Panie władzo, ja bardzo przepraszam, ja to wszystko po nim posprzątam, obiecuję.
Ale po co? Po co on wszystko posprzątał? Wie pani, jakiś kompletny świr. Komisariat aż błyszczy. <laughs>
No widzicie, Andzia nauczył się.
Tak, tylko nie wiemy, jak to mamy potraktować, czy jako próbę przekupstwa, czy nielegalne świadczenie na rzecz policji. To duży mamy z tym problem.
I co teraz z nim będzie, proszę pana?
Ale pani co, niech go pani sobie weźmie z powrotem. Tylko niech go pani lepiej pilnuje.
Bercik!
No, tak, to ja już pójdę i zapomnijmy o całej sprawie, tak będzie lepiej dla was i dla nas.
Berci! Dobranoc panu, dziękujemy za niego.
Dobranoc, dobranoc!
Dziękujemy, dobranoc, dobranoc. Ech, ty.
Nareszcie.
Dobrze, że już jest.
Co?
Zapomniałem wyklupać dywanik. Ka jest sprzęt, o.
Ale Berci,
Do boju!
Berci!
No ja mam całą noc z głowy.
Ech, niech klupie tam.
O, jak się fatalnie czuję. Nic mi się nie chce.
No i całe szczęście.
A może ja by się wziął tego środka na przeczyszczenie, to by mi pomogło, co?
Ani się waż.
Ale czemu? Ja się przecież tak dobrze czuł. Taką chęć, że miał do roboty. Taki zapał. Praca uszlachetnio. Tak.
Ty wiesz co, ty się może spokojnie poleniuchuj. Ubierz się ładnie i idź na szpacer. Świeże powietrze dobrze ci zrobi.
I no się czegoś napija, bo mam wieliczka w gębie.
Co, już? Tak szybko?
No, od razu widać, że mu lepiej. Świeże powietrze czyni cuda. No, nawet to śląskie, tak?
Lepiej, pewnie, że lepiej. Byłem w aptece.
Rany boskie. W aptece?
Nic tam nie znajdziesz, zjadłżech wszystko.
Bercik, czyś ty zwariował? Całą fiolkę laksygenu żeś zjadł?
No to jest niby środek na przeczyszczenie, ale na mnie to działo całkiem inaczej. Jeszcze moment, jak ja dostana takiego kopa, że jak rusza do roboty, ja będę 3 dni robił bez przerwy. Momencik i bardzo dobrze, bo jest dużo do zrobienia.
Matko święto, ja nie chcę tego widzieć.
Spokojnie, pomału, spokojnie. Jeszcze minutka, jeszcze dwie i mnie weźmie. Moment.
No i co? Już cię bierze?
Już chyba mnie bierze. Ale jakby jakoś inaczej, wiesz? Ale działo! Działo!
Co, bierze cię w kierunku pracy?
Nie, chyba w kierunku ustępstwa.
Rany boskie.
Ty, i dobrze, że jŏ naprawiła ta spłuczka. Zbyszek, ja by tyż musiała do toalety.
No wiesz, no, mnie też by się przydało. Andzia, a może znowu pójdziemy do Karlikowej, co?
Niy możymy cały czas lŏtać do Karlikowej. Ty, ile godzin idzie siedzieć w kiblu?
No wiesz, w tym wypadku myślę, że długo.
No to wymyśl coś.
Dopiero minęło 6 godzin. Czekaj, czekaj. Mam. Andzia, musimy spojrzeć prawdzie w oczy.
No.
On zeżarł całą fiolkę laksygenu, tak? No. To w tej łazience to on jeszcze długo posiedzi. Dlatego trzeba znaleźć inną, w jakimś fajnym miejscu.
No to co proponujesz? Fajny pomysł.
Bercik, jesteś tam?
A kaj mōm być?
Bercik, bo my jadymy ze Zbyszkiem do Brennej.
Kaj?
Do Brennej na narty.
Jakbyś wylŏz stōnd przed niedzielōm, to w lodōwce mŏsz kleik, ale przed kōnsumpcjōm musisz go trocha podgrzŏć. I pamiyntej, niy jedz nic innego, ino ciepły kleik i herbata bez cukru.
A jakby ci się nie udało wyjść przed niedzielą, to my w niedzielę wieczorem wrócimy.
Przekonaliście mie, jada z wami. Może na świyżym powietrzu mi przejdzie. Kaj moje narty?
Na Górnym Śląsku całymi dniami bieli hanysy sie z gorolami. Z pyska szło poznać, kery jest kery. Bez to sie prali jak Indianery. Normalne tu były łomoty i trzaski, lamenty, przekleństwa, skomlenia i wrzaski. Aż w końcu Pan Bóg te larmo usłyszoł, poważnie sie wnerwiōł i wszystkich wymiyszoł. Teraz już wszyndzie, w kościele i w szkole, sōm i hanysy, i sōm gorole. Jedni chcōm drugim sie przypodobać, bo hanys chce mówić, a gorol chce godać.